Cześć, witajcie na kanale klocek T V. E, Tym razem chcę Wam pokazać, co kupiłem, także zapraszam do tego odcinka, e, a na pewno <laughs> będziecie podekscytowani, tak jak ja. Ze względu na to, że po pierwsze trochę mnie nie było, e, znaczy byłem, natomiast byłem mało aktywny na YouTubie i gdziekolwiek, a to za sprawą tego, że jak widzicie, jesteśmy znów w moim garażu, a tu możecie zobaczyć kafelki, które kładłem prawie całe wakacje i ściany, które obijałem taką płytą O S B. Także to mnie troszeczkę pochłonęło. E, druga sprawa, przepraszam Was za to, że oficjalnie Wam nie podziękowałem za, e, dwieście subów. E, jest mi niezmiernie miło, nam, dzieciakom również. E, sorry, że z ręki w ogóle nagrywam i trosze, troszeczkę się trzęsie, natomiast, e, no tak, tak mam <laughs> akurat dzisiaj. Słuchajcie, na te dwieście subów miał być generalnie odcinek specjalny. Ja jeszcze nie mogę się ogarnąć po wakacjach totalnie. Ja Wam obiecuję, że zrobię spóźniony odcinek specjalny, e, w którym prawdopodobnie będzie przewidziany jakiś konkurs. Tak, oficjalnie ogłaszam konkurs, aczkolwiek więcej szczegółów będzie pewnie w specjalnym odcinku. Na pewno będzie coś do wygrania. To możecie być tego pewni, że będzie do wygrania coś legowego. Ale żeby nie przedłużać, widzicie, co tu mam. Część z Was, którzy siedzą na grupie na Facebooku Lego Polska, mogli zobaczyć fotkę, którą wrzuciłem bodajże wczoraj. E, wczoraj, no nie wiem, kiedy jest ten odcinek, ale nieważne. Dzisiaj, dzisiaj kupiłem taki, no nie mogę powiedzieć, że to miks, bo generalnie to było, e, wkleję Wam tu zdjęcie, jak to wyglądało. To była po prostu wystawka, tak? Na półkach to stało, wszystko złożone. E, prosiłem grupowiczów Lego Polska, żeby mi pomogli troszeczkę w identyfikacji. Dużo osób mi pomogło, za co bardzo dziękuję. No i co niektórzy się pomylili. Ze względu na to, że tak obstawialiśmy, że jest dużo chińszczyzny. No chińszczyzna tu się znajduje. Chociażby tenże pseudo-sokół Millennium, który jest jakimś nie wiadomo czym. <laughs> To mnie zaciekawiło w ogóle, ta kabina. Eee, natomiast dużo rzeczy jest legowych. Chociażby tu widzę Lego. Nie mam pojęcia, czy to jest jakiś zestaw. Ratujcie. Także widzowie moi kochani, e, prośba do Was, ratujcie, e, podpowiedzcie, co to są za sety, bo Wy wiecie wszystko, ja niestety wszystkiego nie wiem. To jest jakieś Lego. Nie mam pojęcia, co to jest. To jest jakiś Star Wars, czy to jest jakiś Ninjago, czy to jest w ogóle moc jakiś. Tu się otwiera.
To jeszcze troszeczkę mi, tro, trochę Batmana mi przypomina. O, coś urwałem przy okazji. Ale zaraz naprawię. Zobaczcie. O, sorry, ale ręka. E, X-Wing. O, X-Wing Poe Damerona, który również jest legowy. Legowy, co się bardzo cieszę. E, nie wiem, jak z kompletnością tych zestawów. E, są przeokrutnie brudne. Z tego, co się dowiedziałem, przemiła pani, która to sprzedawała, prawie że mnie po rękach całowała. E, <laughs> pewnie nieświadoma tego, za ile to oddała, ale nieważne. Tu sobie to położę na razie. E, prawie że po rękach całowała za to, że to zabieram i ona nie będzie musiała tego sprzątać. Słuchajcie. E, a ja ją prawie po rękach całowałem, ale nie mówiłem im, <laughs> jej, ile, ile jest to warte. Także tu mamy Lego. Wszędzie Lego. E, tu mamy... To nie jest akurat Lego. Tu widzę klocek u góry Kazi. E, a reszta nie ma żadnych, żadnych rzeczy. E, ale spoko. E, ja już wiem, co z tymi klockami zrobię. Ja je przesegreguję. Tak, czyli co Lego to zostaje, przynajmniej wstępnie. Co nie Lego, to pójdzie na sprzedaż. Jako miksik prawdopodobnie. Ale zobaczcie, nie wiem, czy wyciągnę. To jest Lego. Kapsuła ratunkowa. Nie wiem, czy jedną ręką otworzę. Spróbuję tak. O. Kapsuła ratunkowa. Ten zestaw sobie udało mi się znaleźć. Część zestawów zidentyfikowałem. Zobaczcie, tu brakuje klocka, dlatego mówię, nie wiem, jak jest z kompletnością tychże setów. Ale co ciekawe, zdjęcie, które Wam tutaj wklejam, bądź wkleiłem, które przedstawiało te zestawy, było, przedstawiało zestawy, a nie przedstawiało ludzików. Tam było kilka chyba tylko na zestawach. Ja nie byłem pewny, co jest. Poszedłem do pani, po czym okazało się, że ona jeszcze ma do tego ludziki. Jeżeli je chcę, to dodatkowo muszę dopłacić sto złotych. No, więc pomyślałem, ok, pokaże mi je pani, ja sobie posprawdzam. E, ludziki tak pobieżnie przejrzałem, no to też akurat nie jest Lego, ale ludziki pobieżnie przejrzałem. Okazały się oryginalnymi minifigurkami z niektórych zestawów, które wcześniej znalazłem. Także, żeby długo z panią nie dyskutować, próbowałem jeszcze stargować cenę. Nie wyszło, ale myślę, że cena i tak jest, i tak jest, yy, jak to się mówi, konkurencyjna, bo całe to, nie wiem ile tego tu jest, naliczyłem około chyba piętnastu zestawów, po czym się okazało, że są do tego jeszcze minifigurki oraz jeszcze kilka zestawów, których pani nie zrobiła zdjęć.
Zapłaciłem za to wszystko cztery i pół stówki, także myślę, że jest ok. Sam X-Wing jest warty chyba ze dwie. E, zobaczcie, chcę wyciągnąć, tylko nie wiem, czy mi się uda. Smok Moro. Ktoś pisał na fejsie, że to jest chińska podróbka, ale niestety, e, niestety nie. <laughs> Znaczy stety. Stety nie, bo to jest Lego. E, nie wiem, e, Lego nawet tu widać Lego. E, ja to na pewno odkurzę, posprzątam, zobaczę, co się przyda mi, nam. E, część rzeczy trafi na kanał. O, tu jest jakiś w ogóle wynalazek. E, o, M trzydzieści osiem, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. E, część rzeczy te Chińczyki trafią na sprzedaż. Część rzeczy trafi na pewno na kanał. E, kolejne Lego. Część rzeczy myślę, że sprzedam, bo pewnie nie wszystko mi się przyda. O, kolejny Chińczyk. Ale zauważyłem, że te Ninjago to są Chińczyki, a reszta... Tu mamy na przykład śmigłowiec Batmana. Trochę mi skrzydło gdzieś się urwało, ale klocuchy są legowe. Znalazłem figurkę Robina, która pochodzi z tego zestawu. Jedyny minus tego, że nie ma żadnej instrukcji, ani, ani pół instrukcji. Pani powiedziała, nie ma kartonów, nie ma instrukcji. To wszystko, słuchajcie, stało na półkach. Bawił się tym dwunastoletni chłopiec. Prawdopodobnie. Dziwne, że tego nie rozwalił. I bawił się bez... O, to jest akurat Kazi, ja byłem przekonany, że to jest Lego. Bawił się tym... Nie wiem jak, że nie psuł tego. Moje dzieciaki przecież wszystko psują, to też nie jest Lego. Ale mamy tu na przykład legowe transformacje Dartha Vadera. Oczywiście to już mamy, także podejrzewam, że takie zdublowane rzeczy będą sprzedane. Tak myślę. E, tu mamy zieloną latarnię, już przed chwilą pokazywałem. Mam już coś takiego. Natomiast ja kupiłem to bez e, minifigurek. Ani jednej minifigurki. Ale zaraz Wam pokażę, tam jest jeszcze worek z drobnicą. I na pewno jest figurka Sinestro z tego zestawu, którego ja nie mam. E, no słuchajcie, tu jest w ogóle... Są wielkie zestawy. To nie wiem, co to jest. To jest chyba Exoforce? I zobaczcie, to wszystko jest Lego. Bo to są duże zestawy. I mówię, pani się wręcz cieszyła, że ja to zabieram, że ona nie musi tego sprzątać. No okej. Nie będę komentował. To jest jakaś świnka, która chyba nie jest legowa. Tu zobaczcie jeszcze, co tu jest. To jest chyba Grievousa jakiś pojazd, który nie wiem, czy widać, ale jest legowy. Jest tu jakiś mm, Samochód policyjny, który jest widać legowy. Możecie mi pomóc, bym wam prosił, by, bym was prosił, przepraszam, w identyfikacji tych setów, bo znaczy pewnie mi się uda. Zobaczcie, one są całe złożone. Fajny secik, nie widziałem czegoś takiego. Eee, to kolejne Lego, to jest jakiś Ninjago albo coś. Eee, to duże i to duże też jest legowe. To jest Ninjago chyba, co? Zobaczcie. Kolejna rzecz. No już wam pokażę, już pokazuję, to wam pokażę. To jest część czegoś też legowego. Też chyba jakieś Ninjago na pewno. E, tu mam jakiś dziwny wynalazek, naklejki mnie trochę tak są recycl, <laughs> Re, recycle, tak? E, mamy napis Lego, mamy, tylko te, mam wrażenie, że te naklejki są jakieś strasznie przypadkowe, ale, ale poszukamy. Mówię, nie wiem jak z kompletnością tego, ale myślę, że zrobiłem dobry biznes. To nie jest Lego. E, to jest albo Lego, albo... Tfu, Lego jest na pewno. Albo Ninjago, albo bardziej Nexonites chyba, co? E, to jest kolejna część Legowa. E, zobaczcie, nie chce mi się już wyciągać, ale tu jest też wielki statek. E, znalazłem, że to jest Star Warsowy. Star Warsowy, oczywiście Lego. I tu jest jakiś, nie wiem, Ninjago, nie, nie wyciągnę tego chyba, ale to jest też Lego. Czy to nie jest Lego? Nie widzę, nie widzę, nie widzę. Przybliżam. Lego. E, także myślę, że biznes, e, żeby tu nie mówić brzydkich słów, ale ciekawy. Tu mamy, zobaczcie, <clears throat> jeszcze drobnicę, gdzie wrzuciłem e, taki zestaw, który również jest legowy. E, tu mamy legowe coś. No ja te zestawy, pani w ogóle była przerażona, że ja mówię, niech mi da pani jakieś worki na śmieci, ja to zabieram. Ona jak, ale to się przecież panu zepsuje, nie? Ale tak dopiero skumałem, ja mówię, a ma pani do tego instrukcję? Ona, no nie. Ja mówię, no dobra, jakoś sobie poradzę. Ja włożyłem to w taką torbę, jak widzieliście, bo taką miałem w samochodzie, jeden woreczek. No to akurat nie jest Lego, nie wiem jak ten ludzik, ale zobaczcie. Figureczki, to nie jest legowy, ale mam taki zestaw legowy, e, więzienie. Nie wiem jak figurki, mówię, muszę posprawdzać. Ja mam taki secik legowy, kupowałem kiedyś młodemu.
To jest też Lego. To jest Nexo Knights na pewno. E, I spójrz, spójrzcie, co my tu mamy. Figureczki. Figureczki, figureczki. E, co tu ciekawego się rzuca w oczy? E, spinery w ogóle jakieś są. Zaraz sprawdzę, czy one są legowe, czy nie są legowe. E, Lego. Ja widzę Lego. Nie wiem, czy wy widzicie, widzicie, ale e, jest legowe. E, to już wiem, że to jest od Batmana tego kosmicznego, z tego ze-, zestawu Zielonej Latarni. Tu jeszcze coś mam. Nie wiem co. Znaczy, takiego Batmana kiedyś miałem. Sorry, odłożę na chwilę telefon. O! Jestem. Wracamy. Zobaczcie. Tarcze Nexo. Eee, fajne. <laughs> Już mi się podoba. Eee, śmieć. Eee, Thor, który chyba jest Chińczykiem. Ale na pewno, na pewno, na pewno, na pewno. Eee, zobaczcie. Nexo, dużo Nexo. Eee, dużo Nexo. Eee, Batman. Batman. Może być z tego zestawu z, ze śmigłowcem. Na pewno. O, zobaczcie. Brakujący Batman do Zielonej Latarni. E, sprawdzamy, czy jest oryginalny. E, kładę, sorry, ale na kolanie. E, oryginalny, bo widzę na... Dobra. Żeby nie przedłużać. Jest Batman oryginalny, legowy. Mam zieloną latarnię, która raczej też będzie oryginalna. Mamy Sinestro. No ten secik też troszeczkę jest warty. Widzę Jokera. E, widziałem na pewno Robina z zestawu z helikopterkiem. E, widzę, ło, Spidermana. Ale chyba nie Lego. Hmm, dobra. E, nie. Nie Lego. Się podjarałem trochę. Sorry, że tak macham tym telefonem. Myślałem, że to Lego. Nie Lego. E, szkoda. Mm, ale to jest Lego na pewno. E, to jest gościu też chyba z Batmana. E, także zobaczcie, zobaczcie. Kolejny Batman. Mm, podejrzewam, że... Ło! Zobaczcie, co ja tu mam. E, ten Ghost Rider, czekajcie. Sorry, ale muszę sprawdzić, czy jest. Jest oryginalny Lego. Ja pitole. Sorry, ale no teraz to się troszeczkę podjarałem jeszcze bardziej. Kolejna zielona latarnia? Nie, czy ja go odłożyłem na bok? A nie, to jest chyba ten sam. E, Spider-Man. E, słuchajcie, no... Pff, Powiem Wam, że gruby, gruby. Nie powiem, że miks, bo to nie jest miks. Słuchajcie, to są zestawy ściągane z półek. Jest tu dużo chińszczyzny, ale, ale no to jest chińszczyzna. O, mam ten, jak to się <laughs> nazywa, no, separator. <laughs> Nie używam, nie umiem tego używać. Sorry, nabijałem się zawsze z chłopaków na kanałach. Ja nigdy nie używam separatora. Ja mój pierwszy separator, <laughs> mój pierwszy, nawet nie mój Nikoli pierwszy separator miałem w zestawie friendsowym, którego nie używam, bo nawet nie wiem, gdzie jest. Ale powiem Wam, że grubo. Ło, to coś jest, nie wiem co to jest. Ale coś fajnego. Chyba Nexo, bo ma tarczę taką. E, Kazi, o, sorry, ale Kazi. E, tu coś jeszcze. O, Lego. Mm. Tu coś jest. Nexo i ma... Ma, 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 ma napisy. Masz gdzieś napisy? Pokaż się. Czy jesteś Lego? Jesteś Lego, widzę cię. Um, trochę mi odjęło mowę, szczerze mówiąc. Transformacja Dartha Vadera. Mam nadzieję, że tu Vader się chociaż znajdzie. Gdzieś. Gdzieś, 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 gdzieś. Ja to będę musiał ogarnąć, bo... Bo... E, bo mi odjęło troszeczkę mowę. E, no dobra, taki haulik mamy, nie? Fajny. Co myślicie na ten temat? Dobry deal zrobiłem. A jeszcze jako, jako dodatek Wam pokażę, tylko muszę iść do plecaka, e, który stoi tutaj. E, dzisiaj chyba wydałem mm, pierwszy dzień w moim życiu, gdzie wydałem chyba najwięcej hajsu na Lego. E, bo to mnie kosztowało, jak wspomniałem, czterysta pięćdziesiąt zeta. I dodatkowo kupiłem osobno od innej pani taki zestawik. A, czekajcie, muszę gdzieś to położyć. E, to kładę tu. Taki zestawik. Kompletny. E, kompletny oprócz włosów tego gościa. E, jest inna fryzurka. E, zestawik kompletny. Kupiony za osiem dyszek. Też cena dobra. E, konkurencyjna. Na O L X-ach są ceny różne. Od siedemdziesięciu do stu iluś. Tylko że to jest jedna część zestawu. Muszę odkleić tu tak po chamsku taśmę. osiemdziesiąt złotych kosztowało to plus to.
Dwa kompletne seciki z instrukcjami, z pudełeczkami. Także zostawiam Was tutaj. Ja muszę trochę ochłonąć, bo naprawdę e, uważam, że zrobiłem niezły, niezły deal. Nie wiem, jak to działa. Nie wiem, gdzie jest Poe Dameron, czy w ogóle on jest tutaj. Ale to chyba mało ważne, szczerze mówiąc, czy ten Po jest, czy Po nie ma. E, zestawy i tak są dosyć, e, dosyć, e, jak to się mówi, wartościowe. Tu się coś otwiera, ale nie mam pojęcia co. E, jak to jest zakurzone. O, widzicie? Zobaczcie, to się kurzyło. I mówię, ta pani się cieszyła, że ona nie będzie musiała tego oczyścić. Ja jej mówię, no ja trochę się mniej cieszę, już nie chciałem zdradzać mojego zuchwałego planu. Ale mówię, ja się trochę mniej cieszę, bo będę musiał to sprzątać. Ona się mnie pyta, a pan się tym będzie bawił? Ja mówię, no tak i ja trochę, trochę dzieci, także <laughs> się okaże, kto będzie się tym bawił, szczerze mówiąc. Ale nie wiem, może część rzeczy pójdzie w dalsze ręce i myślę, że na tym nieźle bym zarobił. Także jak się Wam podobał ten odcinek, zostawcie łapeczkę. Kliknijcie subika, kto tego nie zrobił, kliknijcie dzwoneczek, napiszcie miły komentarz. E, jeszcze raz dziękuję, jeszcze raz przepraszam, to co mówiłem na początku. Odcinek specjalny będzie, ale musicie mi dać trochę czasu. Ale kroi się konkursik kolejny i na pewno będzie jakaś nagroda fajna. Coś pomyślimy. Na pewno coś legowego. Chyba że Wam te Chińczyki sprezentuję, ale to się zastanowię. <laughs> Nie wiem, kto będzie chciał Chińczyki oprócz yy, Klockozaura naszego, który lubi takie rzeczy na swoim innym kanale. Yy, ale może, może coś. Dobra, ja muszę ochłonąć, bo już gadam głupoty z tego całego zamieszania. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye.